No i jesteśmy w Lubniewicach, miejscowości, w której ryby, jak widać, z chmur spadają i wbijają się w domy. Potężne ryby. Żeby nam się takie udało połowić. No wszystko przed nami, zobaczymy. Trochę na spinning, trochę na spławik. Zobaczymy, co się uda zrobić. Jezioro Lubiąż to jest część naszej ekipy. Ci panowie usiłują zrobić jakiś film przy pomocy bardziej profesjonalnej kamery niż ta moja. Druga część ekipy jest tu. To jest ekipa Sensasa z Ernestem Gutkiewiczem na czele. Chłopcy pakują w tej chwili swoje graty, bo rano próbowali złowić jakieś ryby i nawet złowili podobno dwa liny ładne. Jutro mają w pełni pokazać to, co potrafią, a teraz po prostu się pakują, bo za chwilę będziemy pływali ze spinningami i muszą ten swój cały sprzęt usunąć.
Powiem szczerze, bo wszystko przygotowane, tak?
Pogoda jest e, wyśmienita. Czekamy.
Tylko ja mniej trochę przygotowany, no ale najbardziej, najbardziej, ale, wie pan, ale to się akurat nosi na polowania.
No, absolutnie nie wędkarsko pan wygląda. <laughs> Czyli na polowanie jedziemy.
W sumie takie polo... Takie...
Jedyna, jedyna rzecz, która...
Niebawem dopłyniemy na taką szczupakową łączkę. No i dotarliśmy na tą szczupakową łączkę. Próbujemy coś złowić. Tu nasz kolega, super przewodnik, najlepszy z przewodników na
Pan, pan nie przesadza z tym cukrem, proszę pana, bo cukrownię będziemy musieli otworzyć branżę.
w zachodniej części kraju. To jest książę Lubomirski, a to jest jego zamek. Moi państwo. Musiałem to nakręcić. <laughs> Po rejsie z księciem. Wszyscy to przeżyli bardzo. No i nareszcie się schodzą.
W zastawie.
Może uda się jakieś ryby połowić.
Potem, bo teraz jeszcze nie jedziesz.
O.
No idę się ogarnąć pomału.
A chodziło o to, żeby skonfrontować spławikowca ze spinningistą.
Było świetnie.
I było świetnie.
Było świetnie. Tyle.